Szanowni Państwo, witam na briefingu prasowym. Dzisiaj chciałbym z Państwem poruszyć dwie sprawy. Pierwsza to zakończenie kampanii wyborczej, podsumowanie. Druga, spotkanie marszałka województwa ze związkami zawodowymi w kujawsko-pomorskim, w kujawsko-pomorskim transporcie samochodowym. Pierwsza sprawa to podsumowanie kampanii wyborczej. Jak wiemy, kampania była krótka, ale intensywna. Jeszcze wprawdzie się nie skończyła, ale są już pewne efekty. Wczoraj rząd zadecydował, że będzie wpisane na listę stu obwodnic budowa obwodnicy Brześcia Kujawskiego i Lipna. Jest to dobra wiadomość, szczególnie dla tych, którzy tak jak ja starali się o tą obwodnicę od lat. Cieszymy się z tego powodu, że przyłożyliśmy cegiełkę również do, do, do tej obwodnicy, ale myślę, że nie może ta inwestycja odbyć się bez połączenia Włocławka z węzłem w Pikutkowie drogą dwupasmową. Myślę, że to powinna być jedna y, wspólna inwestycja, bo nie może być tak, że z jednej strony będzie piękny dojazd do węzła w Pikutkowie, a z Włocławka do, do Pikutkowa nie. Więc myślę, że, że, że budowa obwodnicy wymusi y, również y, budowę dwupasmówki do węzła w Pikutkowie z Włocławka. Y, Ale to nie, nie jedyny plus realizacji tej inwestycji. Otóż budowa obwodnicy wymusi także rozbudowę dróg wojewódzkich w rejonie Brześcia Kujawskiego. Mam tu na myśli chociażby budowę drogi dwieście siedemdziesiąt, która będzie wiodła również od Brześcia Kujawskiego do granic województwa z obwodnicami Lubrańca i Izbicy Kujawskiej. Tak samo obwodnica Lipna wymusi przebudowę dróg wojewódzkich w rejonie Lipna i w drodze do Rypina, a także drogi krajowej numer sześćdziesiąt siedem, która też wymaga remontu. Tak więc same plusy. To jest jedna sprawa, można powiedzieć realizacja jednego z moich punktów wyborczych jeszcze przed wyborami. Natomiast rząd również zadeklarował środki finansowe na wykup nieruchomości, na której położony jest zniszczony basen solankowy w Ciechocinku. To jest dobry kierunek, bo ja właśnie na sesjach ten temat poruszałem, żeby właśnie samorząd województwa, który jest właścicielem uzdrowiska Ciechocinek, wykupił ten teren od prywatnych właścicieli i odbudował ten basen. A więc cieszę się, że będą to środki państwowe, budżetowe, budżetu centralnego. Niemniej jednak partnerem do rozmów z rządem musi być jakiś samorząd. Będę czynił starania, żeby właśnie samorząd województwa był tym partnerem do rozmów z rządem na temat wspólnego wykupu, czyli partycypowania w kosztach własnych, wykupu nieruchomości, na której jest basen solankowy i oczywiście odbudowa tego basenu. Pragnę też przypomnieć, że Zarządów Platformy uzdrowisko Ciechocinek miało być sprywatyzowane. Działałem w tym kierunku i rzeczywiście samorząd województwa przejął to pod swoje skrzydła. W tej chwili jest to własność samorządu województwa. To nie jedyne punkty programu, które, które mam w swojej dziewiątce Jaranowskiego. Chcę przypomnieć, że moimi priorytetami są jeszcze podniesienie jakości usług w szpitalu włocławskim do trzeciego stopnia referencyjności, czyli leczenia na poziomie klinicznym, przeniesienie siedziby ZUS z ulicy Płockiej we Włocławku do centrum miasta, przywrócenie zlikwidowanych połączeń autobusowych, turystyczne zagospodarowanie Zalewu Włocławskiego, a także powołanie Akademii Włocławskiej. Też przypomnę, że byłem inicjatorem powołania Stowarzyszenia na Rzecz Powstania Wyższej Szkoły Zawodowej we Włocławku. To stowarzyszenie tak de facto doprowadziło do powstania tej uczelni. I teraz mam zamiar pow- spowodować powołanie Stowarzyszenia na Rzecz Powstania we Włocławku Akademii Włocławskiej. Zobaczymy, czy to się uda, ale trzeba mieć marzenia, trzeba mieć plany dalekosiężne, żeby później można było je realizować. Oczywiście mówimy też tu o moście trzeciej przeprawie. To jest też konieczne, żeby przynajmniej na następną perspektywę unijną dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego wpisać ją właśnie do, do kontraktu terytorialnego województwa kujawsko-pomorskiego, żeby była ona zapisana, a czy rzeczywiście będzie to realizowane, zobaczymy. W każdym razie trzeba to wpisać, żeby potem na kilkadziesiąt lat nam to nie umknęło. Szanowni Państwo, mam oficjalne poparcie w kan- jako kandydat zarządu regionu N S Z Z Solidarność regionu toruńsko-włocławskiego. Liczę na głosy ludzi pracy, związkowców, ale także wszystkich mieszkańców Włocławka i regionu Kujaw Ziemi Dobrzyńskiej. W wyborach do sejmiku mieszkańcy obdarzali mnie wysokim zaufaniem. Szanowni Państwo, cztery lata rządów Prawa i Sprawiedliwości to dobry czas dla Polski. trzynastego października nie bądźmy bierni, zagłosujmy za Polską dobrobytu. Głosujcie na listę numer dwa, Prawo i Sprawiedliwość i numer dziewięć na liście oczywiście. Teraz chciałbym Państwu przedstawić informację na temat, na temat rozmów marszałka województwa ze związkowcami z Kujawsko-Pomorskiego Transportu Samochodowego S A we Włocławku. Otóż dzisiaj o godzinie jedenastej miało odbyć się spotkanie marszałka ze związkowcami. Zostało przesunięte na godzinę czternastą. Ja będę uczestniczył w Toruniu w tym spotkaniu. Mam zamiar właśnie poruszyć sprawę nie tylko podwyżek dla tych pracowników tej firmy, ale także kwestię zakupu nowego taboru, bo w tej perspektywie unijnej, która jeszcze się która jeszcze trwa, miały być zakupione trzydzieści autobusów dla K P T S u, ale także kwestie przywrócenia zlikwidowanych połączeń autobusowych w rejonie Włocławka, bo to ich likwidacja również spowodowała, że kierowcy mniej zarabiają, a więc przywrócenie tych linii byłoby automatycznie pozytywne dla kierowców, którzy mieliby wyższe pensje, bo mieliby więcej przejechanych kilometrów. O przebiegu spotkania i wynikach Państwa poinformuję po spotkaniu. Natomiast z tego, co wiem z gabinetu pana marszałka, nie będzie to jedyne spotkanie. Planowane jest kilka takich spotkań, bo pewnie wszystkiego nie da się omówić podczas jednego spotkania, więc to będzie cykl spotkań. Mam nadzieję, że, że pan marszałek przedstawi korzystne propozycje dla pracowników, ale także przedstawi plan rozwoju tej firmy, czy, czy plan ratowania tej firmy i, i rozwoju, bo no, bez tego trudno będzie i podnosić pensje i, i również służyć mieszkańcom, jeśli chodzi o przewozy. Musi nastąpić poprawa, dokapitalizowanie tej spółki przez samorząd województwa i znalezienie środków na tabor jeszcze w tej perspektywie unijnej.
A jakie są na dziś płacowe e, żądania pracowników?
W tej chwili związkowcy i pracownicy całej firmy żądają sześćset złotych od października jeszcze tego roku. Prezes mówi, że firmę stać na razie na trzysta złotych od stycznia przyszłego roku i trzysta złotych na koniec przyszłego roku. To absolutnie nie zadowala pracowników, oni chcą podwyżek już od października.
E, Chyba dwa tygodnie temu była taka fala masowych zwolnień lekarskich. E, Wie pan, jak to teraz wygląda?
W tej chwili jest spokój, bo właśnie toczą się rozmowy, z, będą rozmowy z marszałkiem. Natomiast z tego co wiem, bo byłem na spotkaniu tu tydzień temu z prezesem, kierowcy wprost zapowiedzieli, że jeżeli no, nie dojdą do porozumienia, do konsensusu, sytuacja może się powtórzyć i to w drastyczniejszej formie. Jeżeli Państwo macie pytania, to bardzo proszę. Jeśli nie,